W ostatnim wpisie skupiłem się na naturalnym następstwie wynikającym z przygotowania gruntu pod kolejne etapy rozwoju w postaci zrównoważonego systemu popytu i podaży energetycznej na poziomie jednostki celem zapewnienia warunków niezbędnych do wytwarzania dóbr i wartości, dzięki którym następuje możliw- następnie możliwe jest wchodzenie w związki i relacje z ludźmi. Nie wspomniałem o tym, że gdzieś na pograniczu tych etapów pojawia się niezwykle istotna kwestia relacji z materią, przede wszystkim ludzkiego wynalazku, jakim jest pieniądz. Środek płatniczy służący człowiekowi za nośnik energii. Na poziomie umownym i ściśle uregulowanym społeczeństwa cywilizowane przyjmują system finansowy za normę. Jest to złożona i skomplikowana dziedzina, jednak mocno wpleciona w system zależności pomiędzy energią, pracą i miłością. Kiedy już w obrębie tego systemu zawiąże się stabilnie, dobrze sprzężone ze sobą i funkcjonujące struktury, pojawiają się warunki do tego, by realizować na poziomie ponadpodstawowym potrzebę i zdolność człowieka do wyższych form ekspresji i coraz bardziej wyrafinowanych form komunikacji oraz przetwarzania informacji. Następuje przełom, po którym kiedy już wszystkie systemy są skonfigurowane i kwestia wykorzystania i wytwarzania zasobów celem przetrwania i przedłużenia gatunku, zaczyna się rzeczywista praca nad rozwojem cywilizacyjnym poprzez komunikację i ekspresję zarówno indywidualnych, jak i kolektywnych, grupowych idei, koncepcji, form przekazu. Następuje raptowny rozwój nauki, kultury i technologii. Ludzkość zaczyna kwitnąć.